Czy Maria Skłodowska-Curie miała jakieś powiązania z Poznaniem? PRom zawinął do Opalenicy. PRom, czyli Stowarzyszenie PR i Promocji Uczelni Polskich, którego 18. konferencję w dniach od 15 do 18 stycznia współorganizował Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza.
Konkurencja na rynkach zarówno o przyszłych studentów, jak i o pieniądze, jak i o uczonych robi się coraz większa i globalna i uczelnie muszą walczyć ze sobą, trochę współpracować i trochę walczyć.
Z jednej strony musimy rywalizować, jeżeli chodzi o pozyskiwanie kandydatów na studia, ale z drugiej strony też wspólnie się uczymy. Wiemy, że w pewnym sensie wspólna nauka może zaowocować, zaprocentować. Każdy z nas będzie miał inne narzędzia operacyjne, ale wiedzę teoretyczną powinniśmy wszyscy mieć taką samą, żeby mieć punkt odniesienia, co jest dobrym PR-em.
Na dobrym uniwersytecie w zachodniej Europy rzecznik prasowy to jest prawa ręka rektora.
Jednym z głównych zagadnień, jakie poruszano, był sposób promocji w nowych mediach i forma, jaką powinna ona przybierać.
To musi być atrakcyjne. Młodzi ludzie w tej chwili pozyskują jednak głównie wiedzę z internetu, a więc wiedzę o nas również.
Well, we shouldn't use the language of advertising.
Nie powinniśmy posługiwać się wprost językiem reklamy, językiem portali społecznościowych.
We shouldn't use the language of social networks, but the best of them.
Powinniśmy dostosować je do naszych potrzeb.
And we should scale them down, not forgetting what our main mission of the university is, that is and research, not selling products, but the old style messages that are really in our field, in university field, still the best to use.
Nie możemy zapomnieć, jaka jest główna rola uniwersytetów. Nauczanie i prowadzenie badań, nie sprzedawanie produktów. Przekaz w starym dobrym stylu to jest to, co sprawdza się najlepiej w promowaniu uczelni wyższych.
W przypadku uniwersytetów tradycja ma absolutnie podstawowe znaczenie, prawda? Uczelnie im starsze, tym lepiej są rozpoznawane.
Dyskutowano również na temat lobbingu, który w Polsce wciąż budzi nieufność, natomiast na Zachodzie pełni bardzo istotną rolę opiniotwórczą.
Służy kojarzeniu tych ludzi, tych instytucji, tych organizacji, które mają wspólne interesy, a być może nie wiedzą o sobie. Lobbysta potrafi ich połączyć z korzyścią dla nich wszystkich, również oczywiście dla siebie.
Żegluga po oceanach wiedzy może nawet najstabilniejsze jednostki sprowadzić na mieliznę. Prezes Promu zdradził, z jakimi sytuacjami kryzysowymi specyficznymi dla uczelni wyższych zdarza się mierzyć ich oficerom prasowym.
Kryzysem są wszystkie historie związane z plagiatami, których jest mnóstwo. Kryzysem są wszystkie historie związane z wyczynami studentów w czasie juwenalii. Kryzysem są historie, kiedy profesor, naukowiec czuje się jakoś tam niespełniony i mówi coś niekonwencjonalnego publicznie.
Nie ma jednak wątpliwości, iż dla wszystkich uczelni największy problem stanowić będzie zmniejszająca się liczba kandydatów do rekrutacji.
Promocja i marketing to mają w tej chwili swoje 5 minut. I jak rektorzy tego nie pojmą, to ich uczelnie zostaną w tyle.
O rosnącej świadomości w tej materii świadczyć może liczba przedstawicieli szkół wyższych, którzy przybyli do Opalenicy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni chociażby z tego faktu, że na tę konferencję, konferencję organizowaną przy współudziale Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, Przyjechała rekordowa liczba osób.
Bogatsi w wiedzę uczestnicy konferencji odpłynęli do swych macierzystych portów, by tym skuteczniej sławić ich dobre imię. Wybitna polska uczona Maria Skłodowska-Curie ma w swoim życiorysie